Przyznam, że nadal grafika mnie z depka powala. Ładna jest. Nie, żebym był jakimś fanem grafiki, ale jak coś cieszy oczy, no to mówię o tym. Nie jedz jabłka. Ile razy mam ci to mówić? No co za fucker. Zdechnij! To było miłe, gdyby potwory tak zdychały na życzenie. Zdechnij, deda. Zdechnij, deda. Zdechnij. Cześć. One mnie w ogóle ranią. Jezu Chryste! Ranią! To było straszne. Gra naprawdę jest prosta. Co prawda ja już mam niezłego skilla, jeżeli chodzi o gry takie, ale gra jest za prosta. Ech. W sumie podoba mi się to. <laughs> Nawet, że jest w miarę taka prosta. No nie! No nie, no. Wypierniczać mi stąd. Au! O, udało się. A, to, to jest martwe? No nie. No nie! E, jeszcze tylko dwa, jeszcze tylko dwa. Save? Drugi save? <laughs> Dwa save'y? Naprawdę? Opsa, nara. O Jezu Chryste. O Jezu Chryste. O Jezu! We are living in the yellow submarine. The yellow submarine. <laughs> Te wiadomości po lewej są fajne. Pięć expa zdobyty. Dobra, to się staje trudniejsze. O, son of a... Walnąłem pełza... Znowu walnąłem pełzacza! Wypierniczaj mi z tej skorupy. O, widzę, że gra pokazuje rogi. Nie dość, że mam tłuc to, to gówno, to jeszcze pełzacze mi przeszkadzają. Te pełzacze są trochę jak chrząszcze, tylko że ranią. Ach, next. Naprawdę? Ta wiedźma mnie przyniosła tak daleko, a nie może po prostu sobie poradzić z tym syfem? O, healing potion. Ciekawe, jak wygląda w tej grze. Um, um, kuźwa.
A, to... A, toż to miałem od razu. Brzydkie. Aj, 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 aj. Tak, tak. W sumie baba jest dobra, jak ma sześćdziesiąt zwojów elektryczności. I dopiero teraz się skapnąłem, że ja tracę manę. Puh, na szczęście szybko mi się regeneruje. Jej. Wow, that's big son of a bitch. To mi bardzo przypomina <laughs> Gothica jedynkę i królową pełzaczy. Nie, nie, nie. Mamo. O Jezu. Jezu, to mi się świecą oczy. Ha! Fuck you! O, nie zdążyłem odskoczyć. Gdzie mi się healujesz, ścierwo? No naprawdę. Coś czuję, że to będzie naprawdę wygodniejsze walczenie bronią jednoręczną niż dwuręczną w tej grze. To zależy, jak dużo damage'a będą zadawać później bronie dwuręczne. Hopsa, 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 turla i mango dropsa. Jej. Uuu. Exp. Exp. Jej, czwarty level. Co w ogóle zbieram z tych? Branu ci... Nie, nawet nie będę tłumaczyć. Zlitujcie się. Save. O, zbroja. Uuu. O, teraz założył, miło. Stew working leather armor, medium heavy armor, Steward Scouts and some members of the Rangers Guild. Dobra. <laughs> O, więcej wrogów. How lovely. Coś czuję, że H P będzie się regenerować tylko na początku gry. W Dragon Age'u przynajmniej autorzy się zlitowali i dali opcję regeneracji życia. I tak już podczas walki jest cholernie trudno utrzymać się przy życiu. A jak do tego by doszło brak potion, potionów pomiędzy starciami, to byłaby tragedia. O, dajcie mi spokój. Przy okazji o tym też nie powiedziałem, że jak się wyciągnie broń, to się oddala. Kamerka. O Jezu Chryste, oczywiście. O nie. O nie, nara. Haha, jestem za sprytny.
Are you fucker? Spam! Spam! Spam lewego przycisku myszy! Aaaa! Ha! Masturbate fingers. Czy ja właśnie podniosłem udko z kurczaka? <laughs> Nie pytajcie. Też nie będę. O matko, wyciągnięcie lewej broni tak go spowalnia. Bu, le, lewej broni, jednoręcznej. Aj. Przy okazji dla tych, co myślą, że zaraz będę robić Zagrajmy w Gothic cztery, mówię nie. Nie będę. Przynajmniej dopóki nie przejdę jej. O you son of a bitch. Cześć. Hi. Nara. Hi. Bye. <laughs> E, to wygląda jak komedia. Jezu, co to jest? Jezu. Nie! Co, co, co się stało właśnie? Nieważne, uciekam. Nie spadnij, nie spadnij. Aha! Wściekła surykatka. No co jest? Za każdym razem jak będę obrywał to... O Jezu. Hero, your, your health is low. Jezu Chryste. Gwałt. Gwałt na mej duszy. Ech. Pamiętacie czasy Gothica jedynki, kiedy pełzacze były, no wiecie, dosyć silne? Pamiętacie czasy Gothica dwójki, gdzie, no wiecie, pełzacze były silne? Albo czasy nawet Gothica trójki, gdzie pełzacze były silne? Ihi, nie spadnij! To się tu trochę zmieniło, skoro na początku już można walczyć z dwoma. O Jezu. Przestań! Jezu! Zdechnij! Jezu! Udko z kurczaka. Jezu Chryste. Przecież jak takie coś przyszpili do ściany, to już leży się. Martwym. Oczywiście cały czerwony ekran musi być. Wiecie, żeby gracz, graczowi nie było za miło, grając F pięć. No nie świątynię, błagam, nie świątynię.
Let me out of here. O nie, pajęczyny. Fuj, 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 fuj. O, dwie drogi za szkielet. Dobra, jeszcze raz. Pamiętacie czasy, kiedy, wiecie, w Gothicu jedynce szkielety były trudne? Czasy, gdy w Gothicu dwójce szkielety były silne? Czasy nawet Gothica trójki, gdzie szkielety były silne. Ta gra po prostu powala wszystko. Czekam tylko, aż śniący wyleci. Wiecie, jako taki maciutki mini bosik. Potem smok ożywieniec jako leciutki mini bosik. O, kuźwa. Eee, naprawdę nie lubię, kiedy gra się skupia za bardzo na walce. Dlatego proszę, dać już spokój z tym dungeonem. Umieraj. Fajnie się rozpadasz przy okazji. Nie mogę ponieść jego broni. Miło, bardzo miło. Fuck!